Dzień dobry. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób możesz uwiarygodnić swoje treści w internecie. Jeżeli prowadzisz sklep lub stronę firmową, lub po prostu dbasz o swoją prywatną stronę w internecie, to certyfikat SSL będzie jednym z tych sposobów. Oczywiście pewnie to już wiesz, które zapewnią autentyczność i pewność dla jego klientów, osób, które będą odwiedzać ten punkt w sieci, że to jest miejsce, którego szukały, że to jest miejsce, do którego chciały przyjść. I ten materiał będzie tym bardziej ciekawy, bo będzie to najprostsza forma instalacji certyfikatu SSL, z jakiej możesz dzisiaj skorzystać. Myślę, że ten materiał też zadziała raczej w przypadku usług HostingsPL. Tak więc zapraszam, żebyś zobaczył, na czym to polega i czy to dla Ciebie jest coś, co może Ci pomóc. Jeżeli jeszcze go nie masz oczywiście, to zapraszam Cię tym bardziej. W pierwszej kolejności musicie zalogować się do panelu Direct Admin. On oferuje tą możliwość. Aby to zrobić, musicie wpisać login oraz hasło. Przypomnę, jeżeli nie pamiętacie, że znajdują się one w liście aktywacyjnym, który otrzymaliście zaraz po zamówieniu usługi. Tak więc logujemy się. Ciach. I wchodzimy do zarządzania kontami. W zarządzaniu kontami szukamy certyfikat SSL. Otwiera nam się okno, które pozwoli nam zażądać wystawienia certyfikatu. Tu jest taka opcja utwórz żądanie certyfikatu, to jest jedna z czterech oczywiście opcji. Zaznaczamy ją sobie i naszym oczom pokazuje się formularz. Musimy go wypełnić wiarygodnymi, prawdziwymi danymi. Wygląda to mniej więcej tak jak na moim ekranie. Myślę, że tutaj jakiejś szczególnej trudności nie ma. I musimy przejść do kolejnych kroków, bo trochę ich jest. A klikając oczywiście zapisz. I tak by było, ale w HostingsPL nie musicie w ogóle tutaj wchodzić. Jeżeli zamówicie u nas certyfikat SSL, to akurat otrzymacie go w formie zainstalowanej. Doszliśmy do wniosku, że to najlepsza dla Was i najwygodniejsza forma i staramy się sprzedawać go razem już z instalacją. A nie zawsze po prostu, przechodząc przez wszystkie etapy procesu instalacji, udaje się ten proces prawidłowo przeprowadzić. Tak więc, abyście nie musieli się z tym borykać, robimy to po prostu dla Was. Chcemy, żebyście byli zadowoleni i chcemy, żeby Wasze sklepy, Wasze miejsca w sieci były prawdziwe, by osoby, które tam przychodzą, miały pewność, że to nie jest fałszywe miejsce, żeby Wasza praca nie poszła na marne, żeby ktoś obcy z niej nie skorzystał. To tyle. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki proces instalacji. Zapraszamy do nas, tak jak i do następnego materiału wideo. Dziękuję.